Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny dzień, jeżeli chodzi o event i dzisiaj będzie to w miarę krótki odcinek, ponieważ jedyne, co dzisiaj dostaliśmy, to kartę w zadaniach, ale naprawdę wydaje mi się, że ciekawą kartę, ponieważ mamy Bruno Fernandesa i z wymaganiami podobnymi jak Mendy, ale też wydaje mi się, że te wymagania będzie o wiele łatwiej zrobić niż Mendy, ponieważ trzeba tam było asystować, tam grać nim po prostu na pozycjach ofensywnych, a tu jak już mamy już od razu ofensywną kartę, plus do tego zamiast mieć osiem siedem, osiem dziewięć i osiem pięć kartę na przepałkę, to mamy od razu dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt dwa, więc wydaje mi się, że to o wiele lepsza opcja i mi się wydaje, że naprawdę będzie go o wiele łatwiej zrobić, bo kiedy patrzymy na wymagania, jedyne rzeczy, które musimy zrobić, żeby nie wygrać meczu, tylko po prostu rozegrać, no to po prostu większość z tych wyzwań, jedyne, gdzie musimy wygrać, to pięć rywali, pięciu rywali, przepraszam. No ale to tak samo jak z Mendy było na początku i wydaje mi się, że trzy ostatnie u Mendiego to było, że trzeba wygrać, a tutaj mamy tylko piękne podania, gdzie trzeba zaliczyć asystę w trzech meczach i na przykład takim Fernandesem na pewno to będzie łatwiejsze niż Mendim oraz strzelenie bramki w ośmiu wygranych, co też będzie na pewno o wiele łatwiejsze w momencie, kiedy ma on pięć gwiazdek słabszej nogi. Dzisiaj w S B C dostaliśmy potwora Frankensteina, gdzie wymagania są według mnie za duże, jak na taką paczkę i ja osobiście na razie nie zamierzam tego robić i zostawię sobie to po prostu na jakiś późniejszy czas, a zamiast tego możecie teraz zobaczyć, jak robię wy-, wyzwania, które wyszły wczoraj, czyli na przykład, y, Outsidera, Best of pierwszy rzut oraz paczkę związaną z plebiscytem, ale już z tego miejsca dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli ktoś obejrzy do końca, będzie mi naprawdę miło. No i prawdopodobnie widzimy się, jak wyjdzie Bobby Firmino. Siema! Szybkie podsumowanie tego, co działo się wczoraj. Jeżeli chodzi o losowanie, dostaliśmy związane ze zmianą słabszej nogi. Mieliśmy Firmino, Thauvina i trzecią kartę, której nawet nie pamiętam, ale ja osobiście wybrałem sobie Firmino, ponieważ jeżeli wyjdzie, to zrobię go, ponieważ zawsze lubiłem jego kartę. No i myślę, że taka już ulepszona na tam, nie wiem, dziewięć trzy, dziewięć cztery, no mogłaby pomieszać, bo pamiętam, co było w poprzednich fifach. Jeżeli mówimy o S B C, no to wyszedł Rashford, kosztujący w okolicach dwustu tysięcy, który ma podwyższoną słabszą nogę, ale czy bym go robił? Osobiście nie. Według mnie, no niby jest to Anglia i z Ligi Angielskiej, ale już wolałbym chyba kupić jego Toca albo ku-, zrobić sobie Diabiego i Boetiusa, gdzie wyjdzie to też w okolicach dwustu tysięcy, a mamy Francuza, który może będzie miał dziewięć pięć i dziewięć dwa na przepałkę. Jeżeli mówimy o paczkach, no to dostaliśmy Plebiscyt Letni Żar, gdzie była paczka za trzydzieści pięć tysięcy z bardzo łatwymi wymaganiami, oraz Outsidera, gdzie była paczka za trzydzieści tysięcy, niestety niewymienna, plus złota wymiana, czyli tak standardowo jak zwykle, ale to nie jest najważniejsze, ponieważ dostaliśmy best of pierwszy rzut, czyli paczkę z zmiennokształtnym headlinerem albo zimową aktualizacją, gdzie wymagania są naprawdę, wydaje się, że przyjemne, ponieważ osiem trzy oceny jak na taki skład, gdzie do trafienia jest jedynie Messi, Ronaldo, Ben Yedder i Neymar. Wydaje mi się, że naprawdę jest ok. Przepadam tutaj Dalberta, ponieważ i tak nie będę grał, oraz Digne, którego trafiłem z paczki za trzydzieści tysięcy, oraz e, tam, nie będę wymieniał tego nazwiska, z osiemdziesiąt jeden plus. No i otwieramy tą paczkę. Najważniejsze, żeby po prostu nie była zimowa aktualizacja. I myślę, że już mogę być w miarę zadowolony, po prostu chcę mieć kartę na przepałkę. Jest headliner, headliner, Austria, jest środkowy obrońca, Alaba. Wydaje mi się, że jest ok. I to nie jest żaden headliner, tylko shapeshifter. Myślałem, że może Messi, może Ronaldo, ale tak naprawdę zbytnio, nawet jeżeli bym trafił jednego albo drugiego, mam tak ustawiony skład, że nie miałbym jakich połączyć. Może Ronaldo na tym prawym skrzydle zamiast Mahreza, ale naprawdę nie wiem. Alaba warty w okolicach pięćdziesięciu tysięcy, ale liczmy jako to jako osiem ósemka, więc myślę, że w okolicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy też to by było, ta karta byłaby warta, więc myślę, że nie jest najgorzej. A już na pewno wolę taką kartę niż osiem piątkę plus jakąś osiem szóstkę. I myślę, że do jakiegoś kolejnego wyzwania, na przykład o Firmino, może się przydać.